No hej, hej, mamy dzisiaj środę i co prawda dzisiaj na kanale powinien się pojawić filmik, ale wydaje mi się, że będzie mała obsuwa, ponieważ ostatnie dni są takie dosyć dynamiczne, coś tam nagrywałam dla Was, jeśli chodzi o przebitki, natomiast za wiele do Was nie pogadałam, a dzisiaj stwierdziłam, że właśnie przyjdę i troszeczkę sobie poplotkujemy, a co tam? Dzisiejszy dzień jest deszczowy, co widać myślę po moich włosach, bo one są takie dosyć <laughs> napuszone. Ale koło południa taka była ulewa, a akurat byłam na zewnątrz, zmokłam i wiecie, te włosy dostały tej wilgotności i dlatego tak wyglądają. A wczoraj wysuszyłam je na szczotkę, taką okrągłą, wymodelowałam i naprawdę fajnie wyglądały. No ale cóż, u mnie zawsze tak jest, jeśli jest taka pogoda na zewnątrz. No i cieszę się w sumie, że jest ten deszcz i że pada tak konkretnie, ponieważ ostatnie dni było Tak duszno, tak parno, niby nie było jakiejś bardzo wysokiej temperatury, natomiast w powietrzu było czuć, że jest taka duchota. Ja takiej temperatury nie znoszę i cieszę się. Niech pada, niech ta ziemia dostanie trochę tej wody, tego deszczu. Wczoraj sobie zasadziłam ziarenka do donic na balkon. Nie wiem, czy coś z tego wyjdzie, bo to jest mój debiut, mój pierwszy raz, ale jakiś czas temu już zakupiłam właśnie lawendę w ziarenkach i takie goździki też. No i zobaczymy, no wiecie, gdybym chciała, żeby to na pewno wyrosło, to pewnie wydaje mi się tak, że powinnam to zasadzić w jakieś takie mini szklarnie z przykryciem, żeby ta temperatura była wyższa, no chociaż teraz już mamy końcówkę maja, więc może się uda. Jestem ciekawa, bardzo bym się cieszyła, gdyby faktycznie tak było i gdyby te roślinki mi urosły na balkonie, bo pomimo, że wiecie, że to jest tylko balkon i część jest przeznaczona na takie zbieranie, czyli przechowywanie rzeczy typu jakieś drabiny i tak dalej, to no mam tam taki mały kącik i uwielbiam siedzieć na balkonie. Znaczy, może nie tyle uwielbiam siedzieć na balkonie, co uwielbiam przebywać na świeżym powietrzu i mogłabym tam po prostu być przez całą dobę. Wczoraj siedziałam do 23, bo była naprawdę taka fajna noc, było cieplutko, byłam już po kąpieli w piżamie, w krótkich spodenkach i na krótki rękaw i było mi idealnie, zrobiłam sobie herbatę i tak sobie chillowałam i brakowało mi, słuchajcie, lampek i stwierdziłam, że kupię sobie lampki właśnie balkonowe i zaraz je tu przyniosę i Wam pokażę, bo w sumie zapomniałam ich tu ze sobą zabrać. Okej, jestem. No i tak, wracając do tych lampek, nigdzie się tak nie wybierałam stricte do żadnego ogrodniczego, ale no przeznaczenie, los tak chciał. Dzisiaj byłam na zakupach w Biedronce, weszłam po parówki i moje bułki z pszenicy 2AB i <laughs> znalazłam też taką girlandę właśnie lampek LED. To są takie lampki solarne i właśnie stwierdziłam, że one będą fajne na balkon. Takiego czegoś szukałam. Gdzieś tam wcześniej się orientowałam, w Pepco widziałam, ale tam były takie kolorowe światełka, multicolor, a to mi nie za bardzo odpowiadało, jednak wolę, żeby to światło było po prostu takie naturalne. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Co prawda teraz, tak jak Wam wspomniałam, pogoda nie zachęca do siedzenia na balkonie, ani nie zapowiada się na to, żeby te lampki się naładowały tą energią słoneczną, bo jest bardzo pochmurnie, ale jestem pewna, że przyjdzie taki czas i te lampki będę mogła po prostu zawiesić i się nimi cieszyć. Z tego co widzę, to tutaj są 3 lata gwarancji. Mam tutaj też jakąś instrukcję. I te lampeczki, o, są takie śliczne, małe, malutkie lampeczki. O, nie wiem, czy mi wyostrzy. Malutkie lampeczki, ale mają takie jakby Nie wiem, czy tu będzie widać pęcherzyki w środku i to może naprawdę ładnie wyglądać. No dobra, na razie ich nie będę wyjmowała. Tutaj widzę, że jest też ten panel słoneczny. Zobaczymy, wiecie, nie chcę tego teraz wyciągać z kartoniku, bo nie będę tego zakładać na ten moment. Ale to jest jakaś firma Gardenik. Ogólnie w Biedronce było bardzo dużo takich rzeczy ogrodowych. Były poduchy, jakieś takie pochodnie właśnie też solarne, ozdoby takie, które możecie sobie na ogrodzie lub na balkonie gdzieś tam zaaranżować. Mnóstwo rzeczy i też były takie poduszki na meble ogrodowe. Ja nie brałam, bo wiecie co ja robię? Ja mam taką poduszkę już ugniecioną jedną, takiego Jaśka i po prostu ona mi leży na balkonie. No wiecie, jakoś sobie trzeba radzić, a wygodnie mi się siedzi, więc w sumie nie ma potrzeby. Tutaj jest długość tego łańcucha 5,8 metrów, 30 diod LED i to jest ciepłe, białe światło, także fajnie, jestem bardzo, bardzo zadowolona i cieszę się, że się zdecydowałam, bo miałam takie małe brać czy nie brać. Ale po konsultacji stwierdziłam, że biorę. <laughs> To był taki, wiecie, szybki strzał. I jeszcze tak chodząc po tej Biedronce znalazłam, uwaga, będzie perfekcyjna pani domu, ściereczki. To jest ta marka Smoky Home? Nie wiem, jak to się czyta, ale z tego już mam talerze i mam kilka takich talerzy. To są ulubione talerzyki, takie w zasadzie deserowe. Są grube, takie konkretne, mają ładne wzory i przepięknie wyglądają. No ostatnio jakoś trafić nie mogę na te talerze, bo gdyby były, to pewnie bym i się skusiła, zwłaszcza na takie obiadowe, bo takich mi brakuje. No ale znalazłam ściereczki i skusiłam się, ponieważ to jest 100% bawełny i ten dwupak kosztował 9,99, więc myślę, że cena naprawdę spoko. Co prawda to nie jest taka gruba bawełna, ani takie ściereczki z prawdziwego zdarzenia, jak kiedyś miały nasze mamy czy babcie. Jest to raczej taka, no powiedziałabym, cieńsza bawełna, ale czego chcieć więcej. Oczywiście no były różne wzory, ale jak ujrzałam te stokrotki na tym liliowym tle, no to nie mogłam się powstrzymać i stwierdziłam, biorę to. A druga to jest taka klasyczna kratka, ale też w tych kolorach lila połączona z bielą. Było tam mnóstwo wariantów i wszystkie były naprawdę bardzo ładne, więc jak szukacie ściereczek, no i lubicie takie bawełniane, to biegnijcie do Biedronki podczas zakupów na ten dział właśnie z rzeczami do domu, bo powiem Wam, że na przykład w Pepco są ściereczki, natomiast one kompletnie nie chłoną wody. Mam nadzieję, że to tutaj sobie poradzą, bo ja i tak no zmywam w zmywarce, ale wiecie, czasami trzeba coś wytrzeć i dla mnie takie ściereczki, które nie piją wody, to po prostu, no nie wiem po co w ogóle mi takie ściereczki, więc mam nadzieję, że te tutaj się spiszą dobrze. A jeśli chodzi jeszcze o cenę tych lampek tutaj solarnych, to one kosztowały 35 zł bez grosza, więc też wydaje mi się, że cenowo jest to bardzo w porządku, ponieważ nawet w W Pepco widziałam, że były jakieś za 40-45 zł, przynajmniej u mnie, także stwierdziłam, że to jest dobra okazja. No i słuchajcie, jako że jeśli jesteście ze mną na bieżąco, no to pewnie widziałyście, że ostatnio byłam u fryzjera i zawsze tak mam, że jak jestem u fryzjera, to później mam taką większą ochotę dbania o te włosy, kombinowania, coś tam, wiecie, chcę sobie zadziałać. I nie przyniosłam tutaj, ale kupiłam też w Rossmannie takie wałki, większe, taka średnica tam jest chyba 44 mm bodajże. I zawijam sobie tę grzywkę, wiecie, to żeby troszeczkę te włosy były odbite od nasady. No i kombinuję, uczę się, jak to robić, bo wiecie, trening czyni mistrza. No ale też w Rossmannie, teraz już co prawda niestety nie ma tej promocji, ale udało mi się kupić 3 produkty. Patrzę, czy ja tutaj wszystko przyniosłam. Znowu nie wszystko przyniosłam. Momento. Okej, jak już poszłam do łazienki, to jeszcze przyniosłam te wałki. To są wałki Eva Schmidt i one były na jakiejś wyprzedaży. Chyba 8 sztuk czy 6 sztuk? 6 sztuk. Wałki do włosów rzepy, tak, 4,4 cm, więc spoko, całkiem fajna opcja. Słuchajcie, wracając do tych Rossmannowych zakupów, znalazłam taki olejek do włosów, serum do włosów suchych i puszących się, marki hairmate, chyba tak to się czyta. I powiem Wam, że to jest jakiś sztos. Ten produkt jest świetny. On tak dobrze dociąża, nawilża, ale nie obciąża włosów, że jestem po prostu zachwycona. I to jest najlepszy serum, najlepszy olejek na końcówki, jaki do tej pory stosowałam. Ponadto on w sobie ma takie delikatne drobinki. Zobaczcie, jak wstrząsę, to one się tutaj uniosą. Bo tutaj są takie drobne, złote drobinki i to opakowanie jest takie bajeranckie. Widzicie, na dole butelki się zebrały. No, powiem Wam, że petarda. Jeszcze zapach tego produktu to jest taki bardzo przyjemny, lekko słodki. Kojarzy mi się trochę wanilia, migdały. On utrzymuje się na włosach, jest taki elegancki, kobiecy, świetny olejek, naprawdę coś fantastycznego. I to, co mi się bardzo podoba, to to, że tym produktem chyba nie da się obciążyć włosów, po prostu nie da się nałożyć go tak za dużo. I świetne jest też to, że można nakładać go na włosy umyte, takie wilgotne, ale także, żeby tę stylizację tak wykończyć na włosy suche. I to jest bardzo, bardzo fajna rzecz. Ja w sumie nawet teraz sobie go nałożę, bo mówię Wam, ile bym go nie nakładała, to jakoś nie czuję, żeby one były zbyt obciążone tym produktem i on tak fajnie wygładza, po prostu te włosy od razu są takie bardziej leiste, mniej się puszą. No co prawda dzisiaj jest taka pogoda, jaka jest, więc te moje włosy to wiecie, mają trochę wyzwanie, żeby jako tako wyglądać. No ale wiecie, ja tam ich za bardzo nie stylizuję, nic z nimi nie robię, bo po prostu tak się dobrze czuję i tak mi odpowiada. Więc no piękny, ten zapach jest po prostu fantastyczny, bardzo ładny.
Jestem niesamowicie z niego zadowolona, pompka działa bez zarzutów, także super i pokazywałam Wam go już na Instagramie, ale tutaj nie, więc mówię, muszę tutaj na YouTubie moim YouTube'owym kumpelom też podrzucić. I z racji takiej, że ten produkt mi się tak super sprawdził, to zakupiłam jeszcze coś takiego, a mianowicie to jest zakwaszająca mgiełka ułatwiająca rozczesywanie z termoochroną 150 ml. W ogóle te opakowania są takie, jakby wiecie, ekskluzywne. Bardzo fajnie wyglądają, trochę mi się kojarzą z tą marką Kevin Murphy, jakoś tak, nigdy nie miałam nic od nich, ale kojarzę te opakowania i one tak troszeczkę tym designem do tamtych właśnie inspirują, tak mi się wydaje. Bardzo fajne, takie klasyczne i to jest mgiełka właśnie, którą używa się na wilgotne włosy. Producent tutaj zaleca, aby 3-4 razy psiknąć, w zależności od długości włosów, no i później stylizować. I muszę Wam powiedzieć, że to jest naprawdę spoko też opcja. Ja tego już używałam ze 2 lub 3 razy. Tutaj zapach jest, muszę sobie przypomnieć, no nieco inny, ale też bardzo ładny. To jest taki też z pokroju tych słodkich, ale nieco orzeźwiających. Fajny, naprawdę stylizacja włosów, takie wiecie, dodatki typu właśnie termoochrona, jakieś olejki na końcówki i tak dalej. No to fajnie, jak dobrze pachną. Ja przynajmniej bardzo to lubię, bo to umila cały ten proces pielęgnacji włosów, a ja swoją drogą ostatnio też te włosy no suszę, staram się suszyć, bo kiedyś to bardzo rzadko, bardzo rzadko sięgałam po suszarkę, a teraz no wiem, że włosy też powinny jednak być suszone. Skóra głowy tutaj, no wiecie, raczej nie powinno tam być zbyt wilgotno, zbyt mokro, bo może później gdzieś to, wiecie, powodować jakieś swędzenie i tak dalej, i tak dalej. Spanie z mokrymi włosami to też nie jest nic zdrowego ani dla skalpu, ani dla włosów, więc przekonałam się i coraz częściej suszę włosy, chociaż moja suszarka jest taka już, wiecie, z tych starodawnych i ona tak mocno, mocno działa, ale mam wrażenie, że niezbyt dobrze dla włosów może, nie wiem, chyba będę musiała się rozejrzeć za jakiś czas za czymś nowym. No ale wracając do tego produktu, to jestem naprawdę bardzo zadowolona. On faktycznie lekko ułatwia rozczesywanie tych włosów, no i producent tutaj deklaruje, że jest tutaj termoochrona. Tutaj mam napisane, że jest nabłyszczająca, ułatwiająca rozczesywanie mgiełka o kwaśnym odczynie pH 4. Zawiera keratynę, która wypełnia włosy, a także olej z porzeczek, orzechów brazylijskich, które nawilżają i zapobiegają nadmiernemu plątaniu. Dodaje blasku, chroni przed wysoką temperaturą. Super, taki wiecie dodatek. Znów ta marka, że mi się tak spisała, to polowałam i kupiłam nawilżający krem ułatwiający rozczesywanie do wszystkich rodzajów włosów. Wzięłam to, dlatego że to jest taki krem właśnie do stylizacji i tutaj już ten zapach mi się trochę mniej podoba. On jest taki bardziej duszący, taki Podczas aplikacji taki lekko może i babciny, tak mi się kojarzy. Ale no spoko, akurat nie jest to, wiecie, taka nuta zapachowa, która bardzo mi się podoba, ale jest całkiem, całkiem w porządku. No i to muszę jeszcze przetestować, bo to kupiłam jakoś ostatnio. Tutaj mamy masło moringa, olej z orzechów brazylijskich, wegańska keratyna, pantenol. A skusiło mnie to, że tutaj mamy, słuchajcie, napisane, że jest to uniwersalny krem stworzony do pielęgnacji wszystkich rodzajów włosów. Włosy stają się pełne życia, sprawiają wrażenie natychmiastowo pogrubionych, a pentanol chroni je przed uszkodzeniami, redukuje puszenie na całej długości i działa antystatycznie. Więc włosy się mają teoretycznie nie elektryzować, nie puszyć tak, no i właśnie wydawać się grubsze. No ja i tak mam wrażenie, że moje włosy zyskały na objętości, no bo wiadomo, po podcięciu takim dosyć konkretnym końcówek, no to faktycznie tak może być. No i moje drogie, jeśli jesteście ze mną na bieżąco, a być powinnyście, umówmy się, tak? No to ja bardzo lubię markę Milk Shake. Mam z tej firmy tonery. I w ogóle filmik z tonowaniem włosów, Milk Shake, beżowy blond, robi furorę. Ja coś czuję, że powinnam dostać za niego Oscara, bo naprawdę on idzie i radzi sobie świetnie w sieci. A tak serio, to bardzo Wam dziękuję, bo on naprawdę fajnie się wybił na kanale i wiele osób po prostu nowych przychodzi dzięki tamtemu filmikowi, więc niezmiernie się cieszę. No, a wracając do marki Milk Shake, to kupiłam sobie szampon, taki właśnie fioletowy. Jest to szampon do włosów rozjaśnionych i do włosów blond. Bardzo ładnie pachnie takimi właśnie jagodami, jeżynami. Raz go użyłam, ale nie będę na razie o nim nic mówić, bo wiecie, mogłam go dać za mało, mogłam troszeczkę coś tam może przytrzymać. Na pierwszy raz jest w porządku, ale bałam się, wiecie, że jak go dam za dużo, to po prostu włosy mi się zrobią zbyt fioletowe, bo ja do tej pory używam takich szamponów fioletowych, ale nie fryzjerskich, to było tylko takich kupionych w Rossmannie. No i tam czasami się tak zdarzało, że jak dłużej trzymałam, to włosy miały gdzieniegdzie takie fioletowe refleksy, a ja tego nie chcę na ten moment właśnie. No i zobaczymy, jak on się będzie spisywać. I będąc właśnie u pani na fotelu fryzjerskim, ona psikała mi czymś na taką objętość większą i wydaje mi się, że to był właśnie ten spray z Milkshake'a, a mianowicie Volume Solution Volumizing Styling Spray, czyli spray unoszący włosy u nasady. I w ogóle super opcja, super deal, bo miałam kod rabatowy i za te dwie rzeczy zapłaciłam 25 zł, także suma zawrotna. Ogólnie zapłaciłabym dużo więcej, no bo to są takie, wiecie, fryzjerskie typowo rzeczy, no ale że miałam tam zniżkę na Allegro, no to udało się w takiej fajnej cenie to kupić i mówię więcej, po prostu bym chciała, żeby takie promki były, <laughs> ale nie, no miałam tam kupon ze zwrotu, więc dlatego.
A tak poza tym, jeśli chodzi o ten spray, to już go używałam i muszę przyznać, że jest naprawdę fajny. Uniósł te włosy, nie jest to takie sztuczne i to, na czym mi bardzo zależało, to właśnie szukałam czegoś do uniesienia włosów u nasady, ale nie takiego sklejającego. Mam pudry takie, które właśnie powodują zwiększenie objętości, ale to już jest tak, że wiecie, jak włożycie gdzieś palce, to te włosy nie są takie elastyczne, nie są takie miękkie, tylko jednak są takie tępe trochę, gdzieniegdzie po prostu, wiecie, nie jest to takie swobodne i takie fajne. Te pudry też mam wrażenie, że na dłuższą metę używane tak regularnie mogą przesuszać skórę głowy, a ja włosy myję co drugi dzień, więc też nie chcę się kłaść z tym spać. No i tutaj taka forma sprayu, taka wodnista, płynna, zdecydowanie bardziej do mnie przemówiła. Sprawdzałam na Rossmannie, ale jak coś tam znalazłam, mnie zaintrygowało i sprawdzałam opinie, to one były takie bardzo, bardzo przeciętne, więc uznałam, że po prostu trudno, nie będę w to szła, kupię po prostu to, co było używane u fryzjera i poza tym lubię bardzo, tak jak wspomniałam, markę Milk Shake, więc mam takie większe prawdopodobieństwo, że mi się to spodoba. Także to są takie moje nowinki właśnie, także widzicie, włosy, balkon, kuchnia w postaci ściereczek. No, ale chciałam się tak do Was odezwać, bo słuchajcie, już mi brakowało tego ględzenia mojego. I ja sobie zdaję też sprawę, że moje filmy nie są zbyt takie dynamiczne, zbyt może ciekawe. No bo wiecie, dzisiaj, w dzisiejszym czasie, w dzisiejszym świecie, wszędzie dzieje się dużo, ludzie są tacy ciągle, no, na tą dopaminę uwrażliwieni, ciągle jakieś takie, wiecie, nowości, szybko, znowu coś, zmiana, to, tamto, wiecie, TikToki i tak dalej. Ja trochę jestem, że tak powiem, z tego starszego pokolenia, no wiecie, nie za bardzo mi to tak siedzi. Ogólnie nawet jeśli chodzi o TikToki, to ja czasem przeglądam, uwielbiam TikToki z pieskami, ale wiecie, takie scrollowanie to nie jest nic fajnego dla naszego mózgu, dla naszego organizmu, a mam wrażenie, że większość ludzi jest przesiąknięta tym i teraz po prostu dużo tego jest, bardzo dużo i to wiecie, wystarczy usiąść na chwilę, a mija pół godziny i to jest trochę takie ogłupiające, nie? Więc ja gdzieś tam czasem oglądam, ale ja jestem, tak jak Wam mówię, z tymi dłuższymi formatami i nawet za tym, żeby sobie porozmawiać, pogadać troszeczkę do Was i tak, no dla mnie to jest po prostu fajne. Ja to robię z czystej takiej przyjemności i pasji. Co prawda nie zawsze mam, wiecie, taki vibe na to, nie zawsze mam na to siłę, bo no wiadomo, jak wygląda życie, różne się tam rzeczy dzieją. No ale staram się, bo Dla mnie to jest też takie, no fajne, coś po prostu innego, oderwanie od tej takiej rzeczywistości i ja się zawsze śmieję, że tutaj jak z wami gadam, to się mogę wygadać, bo nikt mi nie przerywa. A jak ja z kimś rozmawiam, to ja niestety, wiem, że to jest mój błąd, ale mam taką tendencję do tego, że ja przerywam. Wtrącę jakieś tam słowo, bo ktoś coś mówi, a mi się wydaje, że jak ja tego nie powiem teraz, to ja o tym zapomnę. I faktycznie czasem jest tak, że chcę coś powiedzieć, ugryzę się w język, bo mówię teraz nie, bo no wiecie, no też mi jest głupio, jak komuś przerywam i nie chciałabym tak robić, a później gdzieś mi to wylatuje. Dobra, później podniosę. Wylatuje z głowy i w końcu nie mówię tego, co chciałam, także <laughs> to wiecie, tak u mnie to wygląda czasami. Jezu, ile ja gadam. Dobra, słuchajcie, zmykam, bo ja was tutaj zanudzę totalnie, a może jeszcze mi się uda coś zmontować, może dzisiaj by się ten filmik pojawił. Także dzięki serdeczne za dzisiaj i do następnego. Pa!